Wracamy w drugiej części pierwszego odcinka z Mariką. E, tutaj sobie już malujemy e, i kończymy temat jakiej to melodii.
Cześć.
Rodzice, wystarczy znać piosenki. Dzieci też jakieś piosenki znają, mogą być to piosenki z bajek, z filmów, e, jakiekolwiek, które byście słuchali w dzieciństwie i to naprawdę może być od, nie wiem, bluesowych utworów przez rock'n'rollowe, naprawdę co tylko chcemy. O, zepsuliśmy. A, mamy drugą.
O, mam, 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 mam.
Też będzie.
Rock'n'rollowe, bluesowe. O co chodzi w jakiej to melodii w domowym wydaniu?
W domowym wydaniu polega to na tym, że na przykład ja jako dziecko na przykład e, nucę jakąś melodyjkę, nie używając słów. Na przykład, a ty zgadujesz e, tytuł ewentualnie. Chodzi mi po głowie, ale... I tym sposobem Marika uzyskała jeden punkt. Bo ja nie wiedziałem, naprawdę jestem Marika jeden.
Naprawdę? Znasz to na pewno.
Tak. Znam na pewno, ale tytuł, ja mam, nie mam pamięci.
Słuchaj, w ogóle dzisiejsze dzieciaki w ogóle nie znają tej piosenki, co mnie bardzo zaskakuje, ale to jest prawda, ponieważ bliższe są im różne takie przeboje z disneyowskich bajek. Jakieś mam tę moc, mam tę moc i tak dalej, a nie znają Kundla Burego.
Właśnie.
Gdy był mały, to znalazłem go w ogródku i wyglądał jak czterdzieści dziewięć smutków. Taki mały, taki chudy, nie miał domu, nie miał budy, więc go wziąłem, przygarnąłem, no i jest. Razem ze mną kundel bury penetruje wszystkie dziury.
Ja nie śpiewam.
Kundel bury. Kundel Świetne były te piosenki.
Kundel bury. Tak, ale... A gumi się skaczą tam i siam.
I dzieci ich już... A to też, ale to już później.
A to już też z bajek, to już było później. To już było później.
Ale tak, to jest super piosenka. Ty, czekaj, kto to śpiewał? No chyba sam. To nie śpiewał Andrzej Zaucha?
Nie paso.
On śpiewał do jakiejś pios- y, bajki piosenkę. I też y, chyba Mi- Miecze- Mieczysław Szczęśniak śpiewał, ale to chyba do Brygady R R.
Szczęśniak.
Gdy cię skrycie z gagatkiem...
Gdzie?
Z... Nie pamiętam, do której śpiewał.
Chip, chip, chip i Dale, pomoc niosą.
To nie był Mieczysław Szczęśniak?
Brygada R R.
Musimy to sprawdzić.
Mieczysławie, jeżeli to ty, wyślij do nas wiadomość, że to ty.
<laughs> A ja cię pozdrawiam najserdeczniej.
Ja też, nie znamy się, ale pozdrawiam oczywiście, jak najbardziej. E, dobra, no to jedziemy.
Tak mi się wydaje.
Masz na pewno jeden punkt e, za Burego.
A ja nie wiedziałam, że my już coś gramy.
Tak, od razu.
A dobra, dobra, dobra.
Tak, to teraz ja coś muszę wykombinować.
Dobra, dam ci fory.
Hmm.
Tylko w, w jakiej dziedzinie? To samo? W, właśnie w takim piosenkowej?
Nie, znaczy ja właśnie staram się... Pa, para, pa, pa, para, pa, pa, para, pa, pa, pa. Pa, para, pa, pa, para, pa, pa, para, pa, pa, pa.
Kurczę, blade, ja mam to samo co ty. Ja znam tą piosenkę i znam ten zespół.
Tak, znamy, ale ucieka nagle.
Skaldowie, to są Skaldowie, a tytuł piosenki...
Tak. To nie jest to na pewno ciągną sanie, tylko to było... Ale już masz skaldów.
To wystarczy?
Ja też... Tak.
Dobra, to mam drugi punkt.
Ja oczywiście masz już drugi punkt, jest dwa zero dla Mariki.
<laughs>
O, no to teraz ty nucisz.
Pał, pał, pał. Hmm. Tam, taram, tam, taram, tara, tara, ta, tam, tara, tam, tararara, tararara, tara, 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 tara.
trzy zero!
Ale wiesz co?
Przegrałem.
Nie, nie.
Ale dochodzi po głowie.
Bo ja tak naprawdę nie wiem, co to za zespół.
Ale to było, znaczy... Po, po, nie, na, przez moment, przez, nie, przez refren nawet wydawało mi się, że to było po części nawet podobne do Pod papugami.
A pierwsze słowa? Za pierwsze słowa dostaniesz wszystkie punkty.
Albo tak jakoś tak poleciało. Ale przez tylko ten, ten refrenik.
Nie.
Ale...
Podpo- podpo- mogę ci zrobić podpowiedź?
No.
Jest to piosenka świąteczna.
Eee, śnieg, czekaj.
Coś ze śniegiem, no?
Ale to nie śpiewała jedna osoba. Mi się wydaje, że to była cała grupa osób.
Nawet nie wiem.
No.
Ale wszyscy ją znają.
Ja nie znam.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy.
Śnieg.
Za mało znane, przepraszam.
Nie, właśnie znane, tylko że widzisz, to jest tą pamięcią moją.
Niebo, ziemi, niebo, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia.
Piosenkę znam, ale nie wiem, kto ją wykonywał i nie znam tytułu.
Ja też nie wiem. Ja też nie wiem.
No.
Dobra, to znaczy, że ja, ja y, y, źle rozegrałam tę konkurencję.
Okej, ale nie no. Masz punkt. Nie, nie.
Nie, właśnie źle, bo ja sama nie wiem, jaką...
To jest taki zero przecinek pięć, o, pół punkta.
Nie, to trudne było, kurczę blade.
Dobra, no to teraz ja.
Uważam, że to trochę nieuczciwe i nie powinnam dostać żadnych punktów.
Za głowę się złapałem. Mała podpowiedź to jest z bajki. Nie, czekaj. Naucz się tych dwóch radosnych słów. Hakuna Matata.
A coś było takiego.
Król Lew.
Ach. Jauć?
Oglądałaś Króla Lwa?
Kiedyś?
Pamiętasz scenę, na której wszystkie dzieci płakały?
Nie.
To nie mówimy o tym.
Pamiętam, że był tam taki jakiś tygrys taki, z takimi długimi kłami.
Skaza.
To był tygrys czy lew?
Nie, to ty mówisz o... Ep ep epoka lodowcowa.
Nie, to inna bajka.
A Król Lew to tam był Simba.
Wszystko mi się poplątało.
Okej, mam jeden punkt.
Kurczę.
Yeah. Dobra. Okej, no to co? My już powoli tutaj kończymy. Nasze ubranka są mniej lub bardziej kolorowe.
A, a moja piosenka?
Jest dwa i pół do jednego. Pogrążyłaś mnie.
Ale właśnie chciałabym ci dać się odegrać.
Aha, no dobra, to dajesz.
Eee... Ta-ra-ra-ra-ta, ta-ra-ra-ta-ta, ta-ra-ra-ra-ta, ta-ra-ra-ta-ta, ta-ra-ra-ta-ta.
Tak, Marika dała mi się odegrać. Po prostu e, wbiła mi nóż w plecy takim
Nie? Kurczę.
boli w żebrach kuje.
Nie, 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 dobra, zmieniam, zmieniam. Eee... Kurczę, czyli że to z bajek raczej współczesnych. Nie wiem, co to.
Ghostbusters.
A!
A nie wiem, czy dobrze...
Ta ra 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 ta ra ta ra ta ra ta ta ra da ra ta ta ra ta ra ta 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 ra ta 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 ra ta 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 ra ra ta ra ta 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 ra ra ta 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 ra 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 ta.
O. Samolot!
Kto się boi Gargamela?
Smerfy! Widzisz? Jak ja dawno nie oglądałem bajek z tamtych lat. Same te nowe oglądam, nie wiem czemu.
No właśnie, a ja same stare znam.
No.
To,
Dobra. Mamy jakiś ten? Aha, bo jeszcze nie wycięliśmy ubranka. No dobra.
to już? Ja muszę być gotowa?
Nie wiem, no zleciało nam.
Ja się zaangażowałam w piosenki i tak wyszło.
Pewnie. Poleciało wszystko. Polecieliśmy z piosenkami. E, I widzicie? Naprawdę chwila czasu z dzieckiem i można się zapomnieć. Można po prostu odlecieć w jakieś e, dawne czasy i...
No ja odleciałam.
Po prostu, o, ja zaraz zrobię jeszcze ładną buzię, oczka, że to będzie takie prowizoryczne, naprawdę nie patrzcie na to, jak my to robimy, bo to nie chodzi o to, jak to namalowaliśmy, czy to jest bardzo ładne, czy nie, ale ważne, że zrobiliśmy to po prostu razem i razem z dziećmi, tak? Więc tutaj ładna buźka, oczka i jest super.
Na, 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 na.
Więc pamiętajmy o tym. Spędzamy czas z dziećmi w domu.
Na, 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 na.
Tak wygląda, o, mój kubraczek. Nie jest naprawdę jakiś tam mega wybitny, ale, ale jest.
Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
Marika już po prostu poleciała z fantazją, jest taki po prostu motylek.
Nie, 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 już, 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 biedroneczki są w kropeczki.
Pięknie. Nie, na spokojnie. Ja się cieszę jak najbardziej.
Już, już, ja się, zapam- ja się zapamiętałam po prostu w tej czynności.
Więcej minut z Mariką. Ale widzisz, jak to prosta rzecz, tak? To, że mnie rozniosłaś, no to wiadomo.
Nie, no poza tym po prostu mnie rozproszyłeś tym konkursem, bo się tak jakoś...
Nie, no spokojnie.
<laughs> Ja się nie przyłożyłam tutaj, wiesz, dobrze do głównej czynności.
Spokojnie, spokojnie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Bo my już pokazujemy dwie rzeczy naraz po prostu, nie?
Muszę ubrać to przecież.
To nie jest takie o, a tu to, tutaj z tym, tylko od razu naraz wszystko.
Kurczę, ale faktycznie, kiedyś to były takie czasy, że się bardziej z rodzicami siedziało i się coś z nimi robiło.
Przepraszam.
Faktycznie.
A teraz znasz?
A mnie na przykład babcia uczyła, jak się robi na drutach albo na szydełku.
Robiłem na drutach.
Uczyła mnie piec ciasto.
I teraz lepiej pieczesz czy gotujesz?
Gotuję.
Ja też lepiej gotuję.
Gdzie jest moja lala?
To ponoć nie, nie najlepiej. Twoja lala jest po, po prawicy.
A tu po prostu. Cały czas tu była.
O.
A co teraz?
O.
Coś źle zrobiłam?
Nie, to powinno się wbić tam jakoś. A jak nie, to można dociąć jej rękę lekko, żeby tam weszło.
Czekaj, czekaj, a może ja tutaj dotknę to? Może to dotknę.
Nie, tu wystarczy, że o, dotkniesz tutaj pod pachą. Pod paszką i ci wejdzie. Nie.
Dobra. Ubieramy, ubieramy. A to ma być pod spodem.
Pod ręką, o, o.
Ach, to ja to źle zrobiłam na początku.
Nie. Cyk, to powinno tam jakoś wejść. Okej, to jak wejdzie, to super.
To się boi Gargamela, niechaj zaraz idzie spać. Ja chcę jeszcze skończyć tą laleczkę. He.
O.
He.
I oglądamy, zobaczymy.
He.
Pięknie. To jest inwencja twórcza. To jest kreatywność. Pięknie. Dobra, mamy. Wiemy, jak to zrobić.
Sama bym się tak ubrała.
To następnym razem projektujemy ubrania. Robimy coś takiego.
Właśnie, ja szyłam, szyłam ubranka dla lalek z jakichś ścinków.
To pogadamy o tym w następnym odcinku.
Dobra.
Dzięki. Dziękujemy Marice za dzisiejszy odcinek.
Dziękujemy.
I widzimy się już wkrótce.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Happy, happy. Pa!